Jeszcze zanim zobaczycie film, chciałbym was zaprosić do używania mojego kodu slash promo GozdziX. Na start dostaniecie dwadzieścia procent doświadczenia na dwadzieścia cztery godziny i lepszą broń. A teraz ja już nie przedłużam, zapraszam was do oglądania. Dobra, po długich zmaganiach zaraz będziemy mieć ostatnią księżniczkę i kończymy grzybową fabułę. W końcu. No co prawda zajęło to trochę parę godzin. To nie jest drop ze wszystkich księżniczek, bo już sobie poukładałem. No ale zobaczymy. Może wydropimy na koniec tej, tego grzybowego. Oczywiście tego upragnionego grzyba. Ja mam już wyekspionego. Czekam na ewolucję, ale zawsze można sprzedać. Z tego co wiem, to grzyb teraz chodzi około milion osiemset, półtorej miliona. Nie wiem. Ale no, zobaczymy. Potem nas czeka jeszcze ulepszenie seta. Pochwalę się wam, że mam przyszykowane tutaj itemy na seta magmowego. Także zobaczymy. No i mamy to. Ostatnie chwile. Cyk. I mamy się teraz udać do Ksulgu, Ksulguoca. No to udajemy się. Tylko najpierw trzeba iść po eksplorkę. Dobra, idziemy na cytadelę. Idziemy tam do tych przydupasów u góry. Chyba tam w sumie się idzie. Z tego co pamiętam, to był ten mag taki. Zaraz się wszystkiego dowiemy. No i mamy to. Ksulguoca. Eksplorka i gadamy. No i pięknie. Skończyliśmy grzyby. Więc teraz wystarczy tylko lecieć na magmówę. Się przejdę i zobaczę, jak to wygląda. Ale najpierw... Najpierw skoczymy sobie ulepszyć seta. Skoczymy sobie na dół do kowala. Robimy sobie magmowego seta i porównamy sobie zaraz, ile będę miał więcej H P. Miejmy nadzieję, że będzie w ogóle trochę więcej. Dobra, biorę rzeczy i ulepszamy. No i mamy cały secik magmowy. A tysiąc trzysta o sto mi wzrosło, ale już przynajmniej co w ogóle tutaj mamy? Obrona dwieście pięćdziesiąt, trzy i pół procent na potwory. Regeneracja obrażeń, a redukcja, przepraszam. Redukcja obrażeń półtorej procenta, szansa na nich już dwa. Wow.
I prędkość ruchu. No i zacnie. Teraz trzeba zobaczyć, co jest potrzebne na ulepszenie tego. No, trochę będzie tego trzeba poulepszać. Ale jeszcze przed nami jest stworzenie tych oto itemów. Muszę bosologię sobie wbić. No i magmowe serca. No trudno, kiedyś się je zdobędzie. Więc teraz lecimy na górę. Dobra, czyżby to była ta odnoga? Skoro to były grzyby, to teraz chyba tutaj będę musiał iść. Zaraz się przekonamy wszystkiego. Czy w ogóle ja tam wytrwam? Bo to też jest ważne. Chyba ta, bo tutaj są te... Możemy przejść. No i fajnie, fajnie, ładnie tu. Teraz zobaczymy, jak tam się idzie i co może mnie spotkać. Spróbuję zabić też pierwszego napotkanego moba, aby rozeznać się trochę w terenie. Tutaj mamy chyba pierwszego N P C-ta. Zaraz się dowiem.
A few moments later.
No niestety to nie jest, to nie jest pierwszy N P C, ale mimo wszystko się dowiemy o mobach. Najpierw sobie przejdę tędy, zwiedzę trochę, żeby znowu zapoznać się z terenem. Bo to kolejna mapa. O, pierwszy mob. dwadzieścia jeden koła. Próbuję go zabić. Nie bije za dużo, ale zobaczymy. No dobra, mamy tu kolejnego. Zaczynamy magmówkę. Także co ty tam dasz, kolego? Jakiś mnich w sumie. Dobra, chodź tu. No powiem wam tak. Byłem u tego pana i mamy, za, mamy tutaj przynieść piętnaście grzybowych klejnotów. A ja głupi sprzedawałem. No trudno, idziemy zdobywać klejnoty znowu albo na księżniczki, albo trzeba je kupić. W takim razie widzimy się, jak je zdobędę.
One hour later.
No dobra, mamy już piętnaście klejnotów. No i teraz lecimy je oddać. Zobaczymy, co tam nam dadzą do zrobienia. Teraz już po tej misji podobno będę wchodził na tą, na magmówkę. No i pewnie będziemy się witać z tamtymi potworkami. Dobra, gdzie ty jesteś, synciu? Tutaj. No to masz. Aha, mamy dziennik teraz.
No to idziemy. O, mamy ją. Dobra. Mamy twój dziennik. O, i teraz wracamy do kolegi, który uczył nas tego azteckiego języka. No to lecimy do Cimchuja. Hm, Cimchuj. Dalej bawi. Jak można nazwać w ogóle kogoś Cimchuj? Cimchuj! Naucz mnie. Nie no, jakąś kobietę trzeba teraz znajdować. Jezu. No ale dobra. Idę jej szukać, zobaczymy, co się stanie. Idę jej szukać. I zobaczymy, co się stanie. O Jezu. Nie ma tak jak wstać z rana i nagrywać. A, to była ta, co ją, wczor- co ją ostatnio widzieliśmy. Dobra, ale... Dawaj cim chuja. Znaczy takiego brata. Mhm, magmowa esencja. No to idziemy zabijać pierwsze potwory. Ale chyba szybko powinno to pójść, bo słyszałem, że magmowa esencja to akurat leci ze wszystkiego i to w horrendalnej ilości. W końcu same osiemset było potrzebne do stworzenia przecież tej zbroi. No dobra, to po kolei sobie pozabijamy. Zobaczymy, jakie są silne te gnojki. O, już się porespiły. Dobra, tego znam, on walczy wręcz. Tego nie wiem. A to jest taki jakby mag, dobra. Wszystko jasne. Esencja. No to esencja, ale kurde, trochę dużo biją. Ja się boję tego zaatakować, bo on prawdopodobnie będzie... O kurwica, on, on szarżuje. Dobra, on jest ciężki, także z nimi będzie trzeba ostrożniej. Dobra, czyli to jest taki mag, to jest taka krowa szarżująca. Czyli najłatwiej teoretycznie z tym się bić tutaj, o. No to widzimy się, jak zdobędę esencję w takim razie. No i dobra, mamy esencję, mamy trochę innych itemów, więc idziemy oddać. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale powiem wam, że te piekielne stwory to akurat są bardzo mocne. Gdzie najsilniejszy mob na grzybówce miał dziewięć i pół tysiąca H P, nie licząc bossów, chyba. No to tutaj najsłabszy mob z, z reguły ma hmm, siedemnaście tysięcy.
Także jest, jest, jest ciężej. Poziom wzrósł. Ale my oddajemy tutaj tej panci tą esencję. Mhm. No to czyli teraz mamy iść na cytadelę. Tak? Z tego co rozumiem. Abadona. Kim jest Abaddon? No trudno. Idziemy szukać. No nie, baniutki. W klatce był. Dzień dobry. Dobra, szesnaście kłów. Mam osiem, jeszcze drugie tyle. O ty gnoi. Próbujemy.
A few moments later.
Dobra, mamy to. Idziemy oddać kiełki i zobaczymy co dalej. Ty, tatuśku, masz to wszystko. Odszukaj porę. Porę, porę. Kim ty jesteś? Dobra, idziemy. Dzień dobry pani, czy tam panu. Pogadajmy. Ech, no to zabijańsko.